Dzisiaj przed naszą kamerą gościmy Łukasza Pacochę. Witamy Cię, Łukasz.
Witam serdecznie.
No i takie pytanie, pytanie na początek, prawie dwa tygodnie współpracy z nowym szkoleniowcem. Jak układa się ta współpraca na linii Łukasz Pacocha – Zbigniew Majcherek?
Dobrze, no dla mnie i dla trenera najważniejsze y, są zwycięstwa, jest drużyna i temu się każdy stara, jak i trener, jak i zawodnik poświęcać. Także tutaj mm, najważniejsze jest to, żebyśmy zwyciężali, żeby poprawić tą naszą grę, żeby kibice byli zadowoleni z tej naszej gry, z miejsca w tabeli i to jest dla nas najważniejsze.
No właśnie, jak ocenisz formę naszej drużyny z perspektywy tego e, sobotniego meczu z A Z S-em Poznań? To był Beniaminek, a tylko siedem punktów przewagi.
No tak, ale tak można gdybać, ale w poprzedniej kolejce ograł Toruń, także Beniaminek, ale mają dobrych zawodników, doszedł do nich wysoki Metelski z Ekstraklasy, także tutaj nie można w ten sposób mówić. No, wygrali z Toruniem, my ich ograliśmy, czyli znaczy, że musimy wygrać z Toruniem, tak? No mam nadzieję, że tak będzie i po to jedziemy i chcemy, chcemy przywieźć zwycięstwo pierwsze.
E, Polski Cukier Toruń to drużyna z czołówki tabeli, ale w poprzednim sezonie też graliśmy z tą drużyną i można powiedzieć, że mieliśmy sposób jakiś na tą, na tą ekipę, bo u nas wygraliśmy jednym punktem, tam było blisko zwycięstwa, no i jak zagramy w sobotę?
No myślę, że będziemy chcieli zatrzymać ich obwód przede wszystkim, no ale z drugiej strony chciałbym, żebyśmy się nie koncentrowali na, na przeciwniku cały czas, tylko skupili się na sobie i, i stworzyli taką sytuację, żeby to przeciwnik martwił się, jak nas zatrzymać, jak nas powstrzymać, a nie odwrotnie. Także tutaj myślę, że taką receptę chciałem przekazać zawodnikom i, i żeby optymistycznie patrzeć, że my jesteśmy lepsi, a nie oni.
No właśnie, co byś poprawił jeszcze w naszej grze od tego sobotniego spotkania, spotkania w przeciągu tego tygodnia, żeby w sobotę teraz w tą najbliższą wygrać z, z Toruniem?
Ja myślę, że więcej konsekwencji w ataku, tak? Jak rzucamy, nie wpada piłka, zbieramy w ataku jeszcze raz, żeby ponowić akcję dwadzieścia cztery sekundy, żeby przeciwnik się trochę pomęczył, mniej nerwowo właśnie w tym ataku, dłuższe akcje, konsekwentnie grać pod kosz i żeby ten obwód z, z graczami podkoszowymi współpracował i żeby była między nimi równowaga.
Jeszcze tak ciągle odwołuję się do tego spotkania z, z A Z S-em Poznań, ale to, co dało się zauważyć w waszej grze, to to, że zaczęliście grać praktycznie do końca te akcje dwudziestoczterosekundowe i no i było kilka błędów dwudziestu czterech sekund, a nie, nie było to tak, że wchodziliście w akcję i od razu szukaliście pozycji do oddania rzutu.
Dokładnie, no w poprzednich meczach przegrywaliśmy, no wiadomo, że dużo było czynników, ale też, też dlatego, że, że szybko ponawialiśmy, nasze akcje szybko, szybko się kończyły, przeciwnik to wykorzystywał.
Zbierał piłkę i robił kontrę i my nie mogliśmy nic na to poradzić. Dlatego chcemy tutaj stworzyć takie sytuacje, żeby przeciwnik po, trochę pochodził w tej obronie i pomęczył się i wtedy mamy większe szanse na stworzenie sobie czystej sytuacji.
Teraz przed nami dwa wyjazdowe mecze. Jeden właśnie teraz w sobotę w Toruniu, drugi w Przemyślu za dwa tygodnie. No jak wygramy te dwa mecze, to ten bilans w naszej tabeli, w naszym przypadku będzie, będzie już wyglądał troszeczkę lepiej.
Dokładnie, no, jest ścisk w tej tabeli i, i każde zwycięstwo przybliża nas coraz bardziej do, do play-offów. Dlatego myślimy tylko tymi kategoriami, żeby zwyciężać i porażka nas nie interesuje, bo już, już że tak powiem, one nas tak bardzo zdołowały, że już nawet nie chcemy o tym myśleć.
No to pytanie na sam koniec, jakie będą mocne strony A Z S-u Radex Szczecin w spotkaniu z Toruniem?
Ja myślę, że będziemy chcieli zagrać bardzo dobrze w ataku. Kiedyś rzucaliśmy około dziewięćdziesiąt punktów i chcemy to stworzyć. Takie widowisko, żeby nie mieli na nas recepty w ataku, żebyśmy nie mieli przestojów w tym ataku, bo o obronę się nie obawiam.